Szefie, co się dzieje?
Co, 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 co się dzieje, co? Pojutrze gramy z Czarnogórą. To się dzieje. Cześć.
Cześć.
Wiesz, jacy tam są kibole? Jak nasi pojechali do Czarnogóry, co było? Masakra była. Tytonia próbowali petardą odpalić. A teraz rewanż będzie u mnie w pubie. No.
No ale to co, myślisz, że przyjdą?
Przyjdą, przed chwilą widziałem przed pubem, jak sobie tutaj podjechali.
Co ty mówisz?
Przyjechali busikiem i po prostu powiedzieli, że przychodzą tutaj na mały rekonesans, a potem ewentualnie pojutrze wpadną na mecz. O.
Dobre jutro.
Dobre jutro!
Dobre jutro.
Cześć. Cztery piwa.
Sześć czy cztery?
Czy. Czy. Czy.
Czy.
Czy można piwa?
Można. Ale trzy, cztery czy sześć?
Cztery.
Cztery. Już.
Ale ty weź ty nie pękaj, przecież to są panowie filharmonicy z Pogoricy. No panowie, no panowie przyjechali sobie zagrać koncert pojutrze w Warszawie, a potem wpadną na mecz, no.
Mi muzycy.
No.
Aha.
Balkan Electric, no widzisz, no.
Filharmonicy. Już, y, już piwo y, cztery. Już. Gratis od firmy.
Panowie, kolega myślał, że wy jesteście kibolami i że go pobijecie.
A.
I się bał.
<laughs> Nie, no, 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 nie, nie. Ja, no, no. Tu jest Republika Kibica i tu zgoda. Ja w ogóle jestem fan muzyka, fan. I, I love Vivaldi.
Vivaldi.
Vivaldi? Ty lubisz Vivaldiego? No uwolniota!
Mozart!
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 Ale spokojnie, panowie.
Mrzeti Vivaldiego! Mrzeti Vivaldi!
Sam Mozart!
Mo Mozart!
My smo fani Mozarta!
Jest, spokojnie, panowie, ale przecież panowie są artystami subtelnymi, no.
E, tak, ale technica ekipa... Hajda, hajda, hajda! E.
Fowej kafarni, udery ty masakru, a?
Nie kafar, nie masakru, nie.
My je, jeździmy Europa, ta, y, demolujemy puby wszystkich fanów Vivaldiego.
Ale... Jaka masakra?
Mozart! Mozart!
Mozart, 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 Mozart!
Mozart!
Mozart! Mozart, dobro je!
A.
Dobar si, dobar.
Kocham to słowiańskie poczucie humoru.
Te, a ty się richtig Czarnogóra?
Czarno, tak!
Nie gody!
Tak.
Patrz mi na gęba. Ty jesteś Czarnogóra, a ja je Tarnowskie Góry.
A? A.
Ten szpil i tak przegrocie, nie macie szans. Ja, słuchaj, i żadnego nam nie strzelicie. No może jeden tor na, z Elwra, z karnego, na otarcie płaszków, czyli łez, łez.
Nic nie rozumiem.
Ja też nie rozumiem. Ale to, to.
Ty Czech, no?
Nie, Ślązok, do Czech to mam blisko.